Pierwszy mecz rozpocznie się 8 czerwca i do tego czasu wszystko musi być dopięte na ostatni guzik, szczególnie jeżeli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa uczestnikom imprezy. W gotowość polskich służb odpowiedzialnych za porządek w czasie rozgrywek nie wątpi Grzegorz Mikołajczyk, ekspert w dziedzinie ochrony i zabezpieczeń.
Na stan wiedzy dzisiejszego dnia, jaką posiadam, oceniam bardzo dobrze. Wszystkie służby są w pogotowiu, od dłuższego czasu już monitorują, dbają o poziom wyszkolenia, o siły, o środki, które będą potrzebne na wypadek incydentów, można powiedzieć z założenia tylko spodziewanych. Ale uważam, że to, co się dzieje na tym etapie dnia dzisiejszego, jest to wykonywane bardzo dobrze.
Co prawda nie wszystkie stadiony są jeszcze w pełni gotowe na przyjęcie kibiców oraz zawodników. W Poznaniu, Gdańsku i Wrocławiu pierwsze mecze testowe już się odbyły. Warszawski Stadion Narodowy wciąż czeka na swój debiut. Na wszystkich stadionach zapewnienie bezpieczeństwa będzie kluczowe.
Są tworzone projekty, plany zabezpieczenia i wszystko jest zrobione w tym kierunku, żeby tych sił nie zabrakło i żeby skutecznie działały.
Mistrzostwa Europy w piłce nożnej po Igrzyskach Olimpijskich i Mistrzostwach Świata to trzecia największa impreza sportowa, która przyciąga miliony ludzi nie tylko zainteresowanych sportem. Atak podczas takiej imprezy byłby dla terrorystów szansą na zwrócenie na siebie uwagi połowy świata.
Jeżeli będą przygotowania wyglądały tak jak na dzień dzisiejszy, to oceniam, że może to być wręcz niemożliwe. A jeżeli coś się wydarzy, to ja bym raczej nie nazywał tego jako atak terrorystyczny. Być może komuś się wydaje, że jest tylko terrorystą. Taki człowiek zostanie natychmiast wyeliminowany.
Ministerstwo Sportu planuje na początku marca testy sytuacji standardowych i następnie nietypowych. W połowie maja ma zostać osiągnięty pełen stan gotowości przygotowań.